A więc, Hania, bardzo mi się nie podoba, jak ty się o naszych pracownikach zwracałaś. Określać ich jako głupcy? Tak cię nie nauczyliśmy. Przepraszam, ja wiem. To tak mi tylko wyleciało. Tak naprawdę to wcale tak nie myślę. Bardzo się starają i są zawsze mili. To, co chciałam powiedzieć, to tylko to, że wolę się bawić z dziećmi w moim wieku, a nie z dorosłymi. Tak, ja to rozumiem. Ale następnym razem uważaj proszę na twoje słowa. Mhm, rozumiem. Elżbieta, a teraz ty. Mam wrażenie, że to imię Julia nie wydaje ci się obce. Nie, nie, nie znam nikogo z takim imieniem. Coś mi się pomyliło. Jesteś tego pewna? Tak, oczywiście, to była pomyłka. Hania, słuchaj, możemy tak zrobić. Jeżeli ty tak dobrze się z tą dziewczynką rozumiałaś, możesz ją tu do nas do zamku zaprosić. Na zabawę. Uważam, że to niedobry pomysł. My jej nie znamy. Nie możemy tu przecież obcych ludzi gościć. Elżbieta, ale to dzieci. No tak, dzieci, ale mają rodziców albo opiekunów. A co jak oni nie chcą? Ale ja chcę, żeby Julia do mnie przyszła. Wtedy nie muszę się potajemnie z zamku wymykać. <laughs> No dobrze, ale dopiero jak ją poznam. Inaczej tu nie przyjdzie. Elżbieta, ja uważam, że ty trochę przesadzasz, ale wyjaśnij to sama. Super! Najważniejsze, że będzie mogła do mnie przyjść. Następnego dnia. Dzisiaj po południu idziemy znowu na plac zabaw. Może spotkamy znowu księżniczkę Hanię. Fajnie by było, ona jest miła. Wow, to niemożliwe, <laughs> że będziemy miały przyjaciółkę księżniczkę. Chcecie księżniczkę na placu zabaw spotkać? Mhm, księżniczkę Hanię. Nie, nie wierzę. Co ma księżniczka robić na normalnym placu zabaw? A do tego sama na pewno nie może. Myśmy naprawdę ją tam spotkały. A co dziwne, była bardzo do mnie podobna. Ja to mogę potwierdzić, bo też tam z nimi byłam. <laughs> Dziewczynki, wydaje mi się, że to jest jakieś oszustwo. Księżniczki na pewno nie bawią się na normalnych placach zabaw. Mogłyby na przykład zostać porwane albo coś gorszego. Aha, Julia, co ty na to? Oszukała nas? Teraz to sama nie wiem, co mam myśleć. Nie wiem. To by było bardzo złośliwe, gdyby nas oszukała. No nic, obojętne. Cieszmy się najpierw na dzisiejsze popołudnie. Jak przyjdzie, to z nią porozmawiamy. O właśnie, tak zróbmy. No to życzę wam powodzenia. 3 godziny później. Mamo, mogę na plac zabaw? Ja nie chcę się znowu potajemnie wymykać. Tak, możesz, ale ja pójdę z tobą. Nie, to komiczne. Dlaczego musisz ze mną iść? Powiedziałam ci, ja chcę ją poznać, zanim tu do nas przyjdzie. Obiecuję ci, nie będę wam przeszkadzać. Będę stać obok i obserwować. Chcę się tylko po prostu upewnić, czy to, co opowiadałeś, jest prawdą. No dobrze, mamusiu. Haniu, ja się tutaj schowam i stąd będę na was patrzeć. A teraz idź do nich. Okej.
Cześć, to ja znowu. Cześć, cześć. A co z wami? Jesteście smutne? Nie, ale myślę, że nas oszukałaś. Oszukałam? Ale w czym? Dlaczego? Co zrobiłam? Ty nie jesteś księżniczką. Opowiedziałyśmy to pani przedszkolance. Ona nam nie wierzyła. Powiedziała, że na pewno nas oszukujesz, bo księżniczki nie chodzą na normalne place zabaw. No tak, ale ja się przecież wymknęłam. Ja wam przecież opowiadałam, że chcę się z dziećmi bawić, a nie z pracownikami w zamku. Normalnie się bawić z normalnymi dziećmi. Jakoś w to nie wierzę. Ja też nie. Proszę, wierzcie mi, ja naprawdę mówię prawdę. Ja wam to udowodnię, bo moja mama też tu jest. Co? Królowa też tu jest? Teraz to już ci w ogóle nie wierzymy. My się chcemy bawić. Przykro nam, nie wierzymy ci. Czekajcie chwilę, udowodnię wam. Mamo, chodź natychmiast ze mną. Co? Dlaczego? One mi nie wierzą, że jestem księżniczką. Chodź, no chodź, musisz mi pomóc. Przy okazji je poznasz. Tak, tak, Hania. Dzień dobry. O mój Boże, to naprawdę jest królowa. Widziałam ją w telewizji. Czyli Hania jest naprawdę księżniczką. Tak, jestem. A wy kim jesteście? Ja jestem Ania. Ja jestem Julia. Cześć Ania, cześć Julia. Julia, ile masz lat? Mam 6 lat. Aha, a wiesz dokładnie, kiedy się urodziłaś? Wiem, 29 września. O Boże, to niemożliwe. A jednak 100% to moja druga córka. Moja Julia, w końcu ją spotkałam. Urodzona tak samo jak Hania, 29 września. W końcu ją odnalazłam. Julia, bardzo się cieszę, że mogę cię poznać. Dziękuję. Jesteś taka miła, pomimo że królową jesteś. Cieszę się. A dlaczego płaczesz, mamo? Nie, ono mi kogoś przypomniało. Kogoś, kto był mi bardzo drogi. Tak, naprawdę? O, mamusiu, ale teraz nas zostaw, bo chcemy się same bawić. Dobrze, bawcie się ładnie, ja jestem w pobliżu. Tak, mamo. Ania, czy ty nie uważasz, że to dziwne? My tak samo wyglądamy i obie mamy urodziny 29 września. Tak, to chyba żaden przypadek. Może jesteście rodzeństwem, a nawet bliźniaczkami? Jakby fajnie było! Siostra bliźniaczka, która nawet jest księżniczką. Ale by było! No nic, chodźmy się bawić. Czas leci. Bawmy się.
Hej, ja mam jeszcze małe pytanie. A do jakiego przedszkola wychodzicie? Chodzimy do przedszkola Willa Śmiesznotka. To niedaleko tego placu zabaw. A, może będę was mogła kiedyś odwiedzić. No, ale fajnie by było. Tak, odwiedź nas. 2 godziny później. Mamo, tato, muszę wam coś koniecznie opowiedzieć. Coś niemożliwego. Ale co? Już jestem ciekawy. Spotkałam na placu zabaw prawdziwą księżniczkę. Księżniczkę? Jaką? No, księżniczkę z zamku. Co, księżniczkę tak po prostu na placu zabaw? Nie. Ania i ja też tak myślałyśmy. Ale to jest prawda. Ona po prostu się chciała bawić z normalnymi dziećmi. I pewnego dnia się wymknęła. No i wtedy ją poznałyśmy. A drugi raz to przyszła nawet ze swoją mamą. Mhm, prawdziwą królową. Jak mi nie wierzycie, spytajcie Ani. Ona była ze mną. Wiecie, co jeszcze jest niezwykłe? A mianowicie ta księżniczka nazywa się Julia i wygląda dokładnie tak jak ja. I ma w ten sam dzień urodziny co ja. Ania powiedziała, że może bliźniaczkami jesteśmy. Nazywa się Hania i urodziła się tego samego dnia co ty? O nie, to musi być jej siostra bliźniaczka. A to te dzieci. O, jakie słodkie, najchętniej bym obydwoje wzięła. Niestety nasze mieszkanie jest za małe, dlatego zdecydowaliśmy się na Julię. No dobrze, czyli Hania tu zostanie. Rzeczy prawne zostały już uregulowane. Gdyby były jakieś pytania albo problemy, proszę się u nas zameldować. Dokumenty o adopcję przyślę Państwu pocztą. Proszę zameldować się w Urzędzie Stanu Cywilnego. Tak, tak, będziemy pamiętać. Dziękujemy bardzo. Proszę bardzo. Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego. Okej, Julia, a potem co się stało? Zaprzyjaźniłyśmy się, chcemy się razem bawić. I może będziemy mogły Hanię nawet w zamku odwiedzić. Ona nic nie ma przeciwko. No dobrze, ale najpierw muszę to omówić z tatą. Ale dlaczego? Bo to są ludzie nie tacy jak my. Może tak, ale za to są bardzo mili. Ta mama, królowa, była taka serdeczna. I tak bardzo się cieszyła, że mnie poznała. Ona cię poznała? Tak. Julia, proszę, idź do pokoju. Natychmiast. Dlaczego tak ze mną rozmawiacie? O nie, to rzeczywiście jest siostra bliźniaczka. A do tego to córka królowej. Czyli ta kobieta, która dzieci oddała, to była królowa? Tak, poślubiła króla. Jak to jest możliwe? Nie mam pojęcia. Jeżeli będziemy milczeć i nic nie robić, to wkrótce będziemy bez Julii. Nie, o nie, ale co zrobić? Przede wszystkim nie mogą się spotykać. Ale zabronić nie możemy. A co, masz inny pomysł? Nie, nie mam. Czyli nie może jej już spotkać. Tak, to jedyne wyjście z tej sytuacji.
Zawołam ją. Julia, chodź do nas. I co? Muszę ci coś powiedzieć. Rozmawiałam z twoim tatą. Sądzimy, że najlepsze dla ciebie i dla nas byłoby, gdybyś się z tą księżniczką już nie spotykała. Co? Ale dlaczego? Ona jest taka fajna, tak się super bawimy. Nie, nie będziesz się z nią spotykać. To nie nasz poziom. Normalni ludzie nie spotykają się z rodziną królewską. To będzie miało zły wpływ na ciebie. My jesteśmy twoimi rodzicami i decydujemy. Koniec, kropka, nie ma dyskusji. To jest takie niesprawiedliwe! Nie pomyślałabym, że jesteście tacy złośliwi. Idę! O nie, jest mi tak przykro, ale nie mamy innego wyjścia. Następnego dnia. Ania, muszę ci koniecznie coś opowiedzieć, a mianowicie wczoraj opowiedziałam moim rodzicom o księżniczce Hani, o placu zabaw i w ogóle, że fajnie było. A oni powiedzieli, że nie mogę się z nią spotykać, bo niby miałaby zły wpływ na mnie. Poza tym moja rodzina nie spotyka się z rodziną królewską. Co? O nie, to jest takie smutne. Mhm, są bardzo niesprawiedliwi. Masz rację. Jaka szkoda. Po południu. Tydzień później. Mamusiu, ja chcę na plac zabaw. Może ona dzisiaj przyjdzie? Kochanie, ja sądzę, ona już nie przyjdzie. Z pewnością Julia to rodzicom opowiedziała i rodzice jej zabraniają. Proszę, mamo, chodźmy tylko jeszcze jeden raz zobaczyć, że ostatnimi razami się minęłyśmy, a dzisiaj tam są. No dobrze, ale ostatni raz. Obiecuję. Do zobaczenia. Powodzenia. O, cześć! Dawno cię tu nie widziałam. Ja byłam tu codziennie i czekałam na was, ale was tu nigdy nie było. Co się stało? Julia nie może na ten plac zabaw chodzić. Rodzice zabraniają jej bawić się z księżniczką. Co? O nie, no to ja nie chcę być księżniczką. Myślałam, że znalazłam takie fajne przyjaciółki. Kochanie, proszę, nie przejmuj się aż tak. Pobaw się z Anią. Znajdziemy na pewno jakieś rozwiązanie. Tak. Ja wracam do zamku. Proszę, nie bądź tu za długo. Mhm. Chodź, powspinamy się znowu. Mhm.
O, Hania, jesteś już z powrotem? Tak, Ania musiała iść do domu. Haniu, wydaje mi się, że nadszedł czas, żeby ci coś opowiedzieć. A co? A więc ty sobie przypominasz, zanim się tej pracy tu w zamku podjęłam i króla poślubiłam, byłyśmy niestety bardzo biedne. I wiesz co? Ja nie tylko ciebie urodziłam, urodziłam bliźniaczki. Co? Bliźniaczki? Tak, tylko że niestety w tym czasie byłam bardzo biedna. Nie miałam dla was prawie nic do jedzenia. I bez dużo namysłu oddałam was do domu dziecka z nadzieją, że będzie wam tam lepiej. Hania, ja nie miałam innego wyjścia. Ale od razu już wieczorem pożałowałam tej decyzji. Chciałam was odebrać, ale było już za późno. Następnego ranka tam poszłam, ale tylko ty zostałaś, a moje drugie dziecko, twoja siostra, została zaadoptowana. Ojej! A teraz los chciał tak, że znalazłaś twoją siostrę bliźniaczkę. Twoja siostra to Julia, ale wiesz, jej rodzice, ci, którzy ją zaadoptowali, boją się, że ją stracą. No tak, ale jeżeli to jest moja siostra i twoja córka, dlaczego im jej nie odbierzesz? Haniu, jej tak się nie da odebrać. Jej rodzice, czyli ta para, zaadoptowała oficjalnie i prawnie Julię. Są jej opiekunami. Tak, ja ją urodziłam, ale potem ją oddałam. Zgodziłam się, podpisałam. Okej, czyli to bardzo trudne. Proszę, nie martw się, moja droga. Znajdziemy jakieś rozwiązanie, ale najpierw muszę wszystko twojemu tacie opowiedzieć. Rozumiem, mamo. Tak. Wilhelm, ja muszę ci coś powiedzieć. O, co się stało? Wyglądasz na smutną. Jestem ciekawy, bo ostatnio jesteś bardzo zamyślona. Tak, to ma powód. Przypominasz sobie tą dziewczynkę, którą Hania na placu zabaw poznała? Julię. Niestety przemilczałam ci prawdę, bo byłam przytłoczona i przestraszona. Okej, ja cię słucham. Ta Julia to siostra bliźniaczka od naszej Hani. Co? Siostra bliźniaczka? Ale jak to może być? Wilhelm, ja ci tej tajemnicy nie zdradziłam, bo było mi bardzo ciężko. Było mi tak przykro i smutno, że nie potrafiłam o tym mówić. Tak, ale przecież wiesz, ze mną o wszystkim możesz porozmawiać. Trochę jestem zawiedziony. Tak, rozumiem, ale nie mogłam się przemóc, żeby ci to powiedzieć, że dzieci do domu dziecka oddałam, bo taka nie jestem. Zrobiłam to tylko dlatego, bo nie miałam dla nich pokarmu. Nie chciałam, żeby były głodne. Byłam bardzo biedna. Od razu jak je oddałam, pożałowałam tego. Tylko że jak się po nie wróciłam, zastałam tylko jedną, naszą Hanię. Julia, ta druga, Została już zaadoptowana. W domu dziecka nie wolno im było mi powiedzieć, kto ją zaadoptował, ale los chciał inaczej. Tak, a teraz chcę mieć moją siostrę bliźniaczkę. Hania, to nie jest takie proste. Ale tato, ty jesteś królem. Możesz o wszystkim decydować. Masz rację, tylko że prawa zmienić nie mogę. Pomimo, że Julia jest twoją siostrą, ma teraz innych rodziców. Ale to nie są jej prawdziwi rodzice. Są. Oprócz nich nikogo innego nie zna. Ona nic i o niczym nie wie. No to ja jej powiem. I na pewno będzie chciała do nas przyjść. To tak nie funkcjonuje, Hania. No to ja nie chcę w zamku mieszkać. Ja chcę być z nią. Czemu nie chcecie nic zmienić? Mamo, powiedziałaś, że znajdziemy rozwiązanie.